Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam zupę meksykańską, a raczej to jest inspiracja tylko, więc to raczej nie jest oryginalny produkt z Meksyku, tylko taki polski wymysł. Minusem tego jest, że trzeba przechowywać to w lodówce. Minusem tego też jest, jest krótki termin przydatności, w moim przypadku od chwili zakupu około miesiąca. No plusem na pewno jest, że jest w lekkim opakowaniu. Jest też bez konserwantów, więc też jakiś jest plus tego. Mamy tutaj porcję czterysta pięćdziesiąt gramów. Kaloryczność całości to dwieście szesnaście kilokalorii. No, nie każda zupa jest wysokokaloryczna, ta raczej do nich nie należy. Nie ma podanego producenta, przez kogo zostało to wyprodukowane, tylko wyprodukowano dla. No, niestety, a szkoda. Jednak wolałbym wiedzieć, z jakiej firmy ja to jem. Może nie interesują mnie produkty danej firmy, nie lubię jakiejś firmy i nie chciałbym jeść, no ale tu się niestety nie dowiem. Mamy tu takie podwójne wieczko. Opakowanie raczej się nie da rozwalić tak łatwo. Nawet ciężko to jest otworzyć. Czy się ładnie otworzy tak jak ostatnio? Bo te pierwsze takie zupy, co kiedyś pokazywałem, to się za bardzo dobrze nie chciały otwierać. A te ostatnio widzę, że wyjątkowo dobrze. Tak to się przedstawia w wersji niepodgrzanej. Ciekawe, jak to będzie ze smakiem. Czy to będzie ostre, czy nie będzie. W końcu raczej meksykańskie powinno być. No ale że to jest polska inspiracja, to nie wiadomo, jak to będzie tak naprawdę. Kilkanaście minutek podgrzewania i powinno być gotowe. A co mamy dokładnie w składzie?
Woda, marchew, ziemniak, cebula, kukurydza konserwowa, fasola czerwona konserwowa, korzeń pietruszki, śmietanka, ziemniaki słodkie, bataty, papryczki jalapeno marynowane, ocet spirytusowy, sól, substancja wiążąca, koncentrat pomidorowy, olej rzepakowy, czosnek, przecier limonki, skrobia kolendra, przyprawy, cukier, oregano. No, skład całkiem dobry, tak mi się jednak wydaje, więc powinno być ok. Ale to się dowiemy, jak to się wszystko podgrzeje. No i zupa podgrzana, czyli gotowa do zjedzenia. Jest ona częściowo zrobiona jak takie jakby puree. No i oczywiście część taka, w której widać niektóre składniki. Takie jak kukurydza, czerwona fasola, bataty. Gdzieś tu jeszcze była fas papryka. Jest i papryka. Najpierw ten, powiedzmy, sosik, bo bulionem raczej chyba nazwać tego nie można. Taki koloru intensywnego żółto-pomarańczowego. Bardzo fajny, przyjemny smak. Pomidorowo-ziemniaczany, powiedziałbym. Smak takiego batata jest wyczuwalny. Jest to nawet pikantne. Dobrze doprawione. Ja już sobie przygotowałem chili, bo wiadomo, że te polskie rzeczy, które mają być ostre czy pikantne, zazwyczaj nie są. Tu jednak czuć tą ostrość. Czyli bardzo dobrze. Nie muszę własnych przypraw dodawać.
Bardzo fajna i przyjemna zupa. Takie odświeżające te składniki, jakbyśmy przygotowali ją, pokroili sobie nieco wcześniej i podgrzali. Wcale to nie przypomina jakiś gotowy produkt, który leżał tam z miesiąc w lodówce w sklepie albo u mnie. Częściowo takie chrupkie ta papryka, więc nie do końca taka rozgotowana. Bardzo fajna. No tych warzywek mogli dodać troszeczkę więcej, bo wszystkiego jest tak po troszeczku. Najwięcej kukurydzy i fasoli. Te bataty to chyba ze dwa czy trzy kawałeczki widziałem. Takie nawet mniejsze od tego. Dodają takiej lekkiej słodkości. Bardzo fajne. Też takie chrupiące. Taki powiedziałbym al dente, nie do końca przegotowane. Ale bardzo fajne w smaku. Ze smaku całej tej zupy jestem jak najbardziej zadowolony. Bez konserwantów jest wszystko ok. Powiedzmy, że pikantność też mi odpowiada. Nie jest może jakaś taka mocna, ale jest wyczuwalna. A chyba nawet ta zupa nie jest opisana jako pikantna. Nie ma tutaj nic, no ale chociaż są papryczki jalapeno, więc można było się domyśleć, że jednak pikantność będzie. Zwłaszcza, że jak się natrafi na taką papryczkę, to czuć jej moc. No sądzę, że osoby, które nie lubią za bardzo pikantnej, to nie będą zadowolone. Takie, co lubią, no to powiedzmy powinny być zadowolone. Chociaż oczywiście pikantność nie jest bardzo mocna, ale jest wyczuwalna. Mm. Polecam tą zupę jak najbardziej. Jeśli miałbym powiedzieć z tych trzech zup, które ostatnio jadłem z tej samej firmy, która jest najlepsza, która najgorsza, powiedzmy numer jeden i numer dwa to zupa libijska i meksykańska. Nie wiem, która wyróżnia się na tyle, żeby była na numer, numerze jeden. Obie są bardzo dobre według mnie. No i miejsce trzecie, no to zupa grecka. A z tej zupy jestem jak najbardziej zadowolony. Polecam, jak ktoś chce sam spróbować, gdzie oczywiście ja sobie to kupiłem, w jakiej dokładnie cenie. Wszelkie te informacje będą dostępne pod spodem w opisie.
Jeśli zależy Ci na tym, aby było więcej filmów, to koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Cię żaden film. No i do następnego filmu.